jedenasty zero drugi, godzina szesnasta. Rozpoczęcie drugiej edycji J J S M P, zwanej jako rapy kropka p l. A w tym odcinku pokażę wam, jak mi poszło na starcie serwera. Oczywiście były próby błędne, prawie z-, wyzerowali mnie do jednego serduszka. Oczywiście oglądaj do końca, a ja już nie przedłużam i lecimy do filmu. O jest, weszłem na siódemkę, jest!
No widzisz?
Też.
Dobra.
Chciał powiedzieć, słyszałeś, to wiesz, to słyszał chyba.
O, to, to wiesz, to już słyszał, wiesz, nagry-, nagrywanie już mam włączone, to wiesz, to wiesz, już słyszał.
Pany na
Tepnę się do ciebie, wezmę sobie jedno, dobra?
Czekaj.
Ja, ja idę na szóstkę, ja na szóstce gram. Ja na szóstce gram, jebane.
Tepnąłem się do ciebie.
Gram na szóstce i się tepam do ludzi.
Ja idę po drewno na spawn. Ech. Ja idę po drewno na spawna.
A wezmę sobie te dwa żelaza, jak coś, sobie zrobię dwie tarcze. To weź drewno od razu, bo, bo nie wziąłem. <laughs>
No, to dawaj może dolar na szóstkę, od nowa, tak totalnie od nowa
C, C,
Już możemy razem wszyscy pójść.
byśmy grali.
Chodź Dolur, masz.
daj.
Masz tu.
No jak...
No bo wiesz, ja na już na siódemce nie wiem czy zagram, chyba że... Chyba że Black Ninja się wystakuje tak bardzo, że mieć serce.
<laughs> Black Ninja!
<laughs>
Musi być Black Ninja, być wystakowany.
No, no, no.
Dobra, mam dwie tarczy. Chcę... A, dobra. Idziemy, idę na spawna i tepnę się, i tepnę się gdzieś. Może typo będzie?
No i git. To czekaj, patrz, a teraz dominuję serwer siedmioma sercami albo ośmioma, mówię ci.
No, no ja dziewię... No ja dziewię... Kurwa.
Obiłem! Osiem serc jednak mam, no i git.
Ja mam dziewięć.
Masz, masz kobla?
Nie mam kobla.
Ja mam kobla.
A chcesz mi wykopać na tulsy?
Ja mam kobla, ja ci mogę dać żelazne rzeczy jakieś.
Mm.
O, no i git, daj. I tarczę.
Czekaj. Tarczę dobra, mam.
Przydałoby się poza linię wyjść, ale tu jest diamentowy set nieenchantowany. No i fajnie byłoby go zabić, ale no nie wiem.
A ja mam trochę chyba W C K, ale to trochę.
No trzciny weź.
Ja, ja to biorę, bo na, za czymś...
O chuj.
Co?
Co ma, co ma?
O! Spierdala! Uuu, p, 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 p. Uciekam.
Czy bijemy się?
Czy, dobra, dawaj, spróbujemy, dawaj.
Co ma?
Jak?
Co ma, co ma, co ma, co ma, co ma? Jak? Dobra.
O chuj, on mnie zauważył. I to był zły pomysł, bardzo zły pomysł.
Ja się zaraz tepam do was.
O kurwa, dobra.
Został?
Pomagam.
A, dobra, on ma, on ma twój dobry miecz.
O, o. Kurwa!
O chuj.
Ty, słyszałeś?
No.
Ja mam X-raya.
A, dobra. Gościu gdzieś się tu kopie, słyszałeś? Nie słyszałeś chyba.
<laughs> Chyba nie słyszał.
Ja słyszałem, czekaj, nawet sobie zwiększę tego. Yy.
<coughs>
Masz X-raya to
Na zdrowie.
Próbować.
też mam siedem.
<laughs>
Mega jesteście, nie, naprawdę.
I mordę.
O kurwa!
Jeszcze bym ocenił wasze umiejętności, ale
No to koniec.
jest koniec.
I koniec challenge'u.
<laughs>
Proszę, nie, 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 nie. siedemnaście sekund, to nie wytrzymam! Nie!
Po challenge'u?
A!
No.
Nie wytrzymam! Dobra, kita muszę wziąć.
No i od nowa. Z, jed- z jednego serca mniej.
No.
Ty czekaj, ja zrobię szybko. Czekaj, zadzwonię do kogoś. Czekaj. Ja może pododaję wszystkich stąd na tego. Na to, żeśmy ten.
Ale co?
Żeśmy wygrali jeszcze tam, bo chcę trzogi zagrać, ale nie wiem, czy tatarak się przypadkiem nie ten.
Tym.
Żyłka mu nie jebnie.
<laughs> Masz drewno?
Yy... <laughs> Mam patyki.
Ja mam, ale mi z klikiem logłem.
Mam patyki i dr... crafting.
O, super.
Dobra, czekaj. Okularki. Dobra, tu przepalam. Nie, no crafting ci dałem, dolur.
Nie, bardziej się tylko ciśniesz na siłownię, nie?
No stoi tam koło piecy, cofnij się.
Ja jebie. Kurde.
Nie widzę, a widzę, dobra, za piecykiem siedział.
Tylko nie ruszaj go.
No idealnie.
Spoko, spoko.
Przecena na tą klawiaturę jest czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych.
Ja wiem, jaką będę chciał sobie kupić klawiaturę teraz.
Jaką?
Genesis tam chyba Thor sześćdziesiąt procent.
Tor? Jak?
No.
dziewięćdziesiąt procent?
sześćdziesiąt procent.
Złoto mam.
Ja wszystko ci oddałem, patyków nie mam, żeby zrobić sekilow.
<clears throat> Sorry, potem tego.
No nie dam rady wykopać tych diamentów. Nie gadaj. Nie wykopię tych diamentów.
Daj tego.
Mur. Masz drewno.
Nie no, nie wykopię.
Masz na tarczę.
O! Walnął mi kilo. A zostały mi cztery diamenty. Dolur, weź mnie tepnij tam do góry.
To tepnij.
Poleku stepnij. Wykopiej. Dobra.
No. A masz patyki?
Dobra. Ja mam. Na homo.
Nie masz?
I ja mam.
Nie mam, nie mam.
Drewno.
Już wszystko użyłem.
Chodź. Masz. Masz Faulekus.
Daj.
Dolur te... No. Cztery diaksy były Faulekusa.
Nie no, daję je, no. Ja mam.
Dobra. Teraz drewno potrzebuję na patyki.
Masz. Masz. Za tobą. Mam jeszcze sześć desek.
Mieć się opłaca, czy siekierkę?
Siekierka.
Biorę na razie. Ej, daj mi dwa z drewna.
No.
No dobra, już nie musicie.
Idziemy na spawna, czy jak?
Pani chce się walić.
Ale nie, że no muszę iść, dobra, na spawna przejdę i tu zaraz. Albo na R T P idziemy.
Daj, tylko wyłączę okularki. Idę na ósemkę. Boże.
Faulekus pewnie dropnie ten, e, Elkę.
A, ta, jakbym miał jeszcze takiego farta. Jak ja kopię, jak już co dropnę, to beacon dropnę.
Beacon też się opłaca, ale chyba.
Po co ci beacon?
No żeby sprzedać.
Żeby zdradzić, gdzie masz, żeby zdradzić, gdzie masz bazę.
No.
Po to jest beacon.
A gdzie Faulekus poszedł?
No ale ja poszedłem na W.
West. Tam.
A tam.
My biegniemy w przeciwnym kierunku.
Widzę jakiegoś trapa.
Biegniemy.
Podbiegnę do niego. Nikogo chyba w nim nie ma. A, to Black Ninja i Dolur.
O, siema.
<laughs>
O, płyniemy teraz. Ja łódkę, wsiadaj ktoś.
A nie płynę.
Bierz słonecznika.
Po co?
No możesz zjeść.
Opalem wbija na J J-a. Może jest jakiś trap chyba. Albo wioska.
Gdzie?
A, wioska.
Gdzie jesteś?
Na N od was.
Gdzie, gdzie? N?
Tak, N.
No dobra. Okej. Za górą?
A, znaczy jestem nie za górą. No teraz jestem za górą.
A, widzę, jest, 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 jest wioska, jest wioska, jest wioska.
Jestem w wiosce. Fallen!
Nie ma.
Czekaj.
Czemu ty na T F S-a chodzisz?
Zaraz, zaraz, zaraz. Chwilę.
Co za pajac.
Co tu jest?
A i nie gra na koszkrafcie, debil.
O, łóżka są. Wezmę.
Po co łóżka?
Nie wiem po co. Nie wiem. Że jak będzie nether, to żeby jakiegoś diaksa wywalić w kosmos.
No jeszcze sobie poczekać do Netheru.
Wiem. A, jedno łóżko było w całej wioche.
O, John jest na serwerze.
No, cześć.
Gdzie wy jesteście? Nie widzę was.
No.
Tepnij do mnie.
Minus, dw- minus dwieście na tysiąc sto pięćdziesiąt. Ale kus, pobiegłem na... Na Nord?
Tepnąłem, tepnąłem.
N W.
N W ok.
Tepam.
O, nie! Wiesz kto to jest? To są te osoby, które zabiły Falena.
Tepnąłem, tepnąłem.
Co?
Ej, biją się! Bania pada.
Tepnij!
Są typy, są typy, typy.
Tepnij.
Lek, lek, lek. Dobra.
Dwo, dolur nie typałeś? Dolur? Tepnij do, do Black Ninja.
No tepam.
To te typy, które cię Falen zabiły, gonię.
pięć osiem siedem.
Tepam, tepam.
<clears throat>
Dobra, biegnij prosto, jak się tepłem.
Dobra.
Na S N.
Macie wszyscy diaksety, żeby ich zabić?
Nie, tylko Dolur ma żelaka.
Ja mam.
No git.
Ja mam żelaka w Enderchestie jeszcze, więc...
Temu, temu jednemu pada bania.
Ej, ja tu mogę ustawić Sethoma!
Idę, idę.
Sethoma tu mogę ustawić, przyjdziemy... Jest tu za tobą! Ewi! Paulekus! Ustawiam tu Sethoma. Ile ci bije, ile ci bije?
Nie ma, nie ma fajerki.
Janek jakiś.
A, Dolur!
Erka i Knok.
Do... Nie, bo... Ej, to jest tyle.
Czekajcie!
Jest tyle M V P-ów.
Kurde, nie mogę wbić na tego, ten. Co gówno.
Kur...
Ja uciekam łódką. Za dużo ich tam.